Siemanko. Miałem właśnie przetestować nowe świece w Jawie. Jestem ciekawy, czy coś by lepiej chodziła na nowych świecach. Zupełnie innych, ale mam jakieś takie wątpliwości co do tego silnika. I dlatego dzisiaj przetestuję to. Wykręcę teraz te całkiem nowe, nieużywane jeszcze świecuszki. I zaraz sprawdzimy, czy ten silnik się jeszcze nadaje do czegoś. Nóweczki. Nieużyte jeszcze. Ciekawe, do czego ten sprzęt w ogóle się będzie nadawał. Są dwie końcóweczki. Dobra, to najpierw trzeba wypiąć chyba. I sam wężyk wkręcić. Nie wiem, mam jakieś takie dziwne przeczucie co do tego silnika. Ta, weź to tam wkręć. Dobra, muszę drugiej ręki użyć. Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj jakaś jeszcze uszczelka powinna być na tym. Nie jestem pewien. Dobra, zobaczymy, czy to działa w ogóle. O ty. Zapnij się. Nie. Trzeba ręki mieć. Dwie ręki trzeba mieć. Okej. Zamocowane. I co? Oto twoja chwila prawdy? Boję się tego. Nie, no nie jest tak źle. Jest całkiem dobrze. 11 barów ma. Kurczę, dobra. Super. 11 barów, jesteśmy w połowie uratowani. Sprawdzamy drugi cylinderek.
11, pięknie. Ok, podpięte pod drugi cylinderek. O, mam gości. Cześć gość, co tam?
Daj mi klucze od domu.
Co ty masz za strzelbę?
Nie strzel.
Jak nie strzelba? A co to jest?
A nie wiem.
Okej.
No jakiś kolor.
Pomożesz mi?
Okej, ale masz mi dać później klucze od domu.
Musisz trzymać to oto urządzenie. I patrzeć tutaj, czekaj, przejdź tutaj. I patrz, co będzie wskazywała wskazówka.
Okej.
Czerwone cyferki czytaj.
Tylko czerwone. Dziesiątka.
No, więcej niż 10, niecałe 11.
No.
10,5 można powiedzieć. No trochę.
No.
No, 10,5, czyli pół bara różnicy, ale to i tak nie jest źle. Czyli silnik jest sprawny. Cieszysz się?
No, to dawaj te klucze od domu.
Czyli jesteśmy uratowani. Tylko dlaczego to tak dziwnie chodzi? Ostatni podejrzany to jest gaźnik. Tu jest jeszcze oryginał. I nie wygląda źle. Oryginalny gaźnik chyba niecałe 600 zł kosztuje. Drogi eksperyment. Nie wiem. Wkręcam świecę i zobaczę, jak pracuje. W sumie to powinno się kompresję sprawdzać chyba na ciepłym silniku, nie? No właśnie, to taką świecę mam dzisiaj. Niby ma być dobra do takiej Jawy. Tu już testowałem chyba 6 rodzajów różnych świec. Dobra, rozgrzejemy ją i sprawdzę jeszcze na ciepłym silniku.
No dobra, pochodził ze 20 minut, jak nie lepiej nawet. Jest tak teraz gorący, że nie wiem, jak ja to wykręcę tę świecę stąd. To chyba aż tak gorący nie może być, co? Czy może? Nie wiem. Kto wie, jaki może być. No ma tak z milion stopni może? Jak to wszystko parzy. Nie lubię takich świec gorących wykręcać. Nie no, to trzeba przez jakieś szmatkę chyba. Dobra, wykręcę dwie i zaraz widzimy się dalej. Ładnych kolorków nabrały. No dobra, ale są tak gorące, że nie wytrzymam dłużej. I teraz trzeba wkręcić ten piękny przyrząd z tą gumką, która się pewnie zaraz rozpuści. Dobra, wkręcę, pompuję. Ok, pierwszego sprawdzamy. Pierwszy na zimnym miał 11. Co to się dzieje? Nie ma 11, jest 10. To taka różnica aż jest. Dobrze wiedzieć, no ale 10 to jeszcze jest ok. 10 może być, dobra, zaraz zobaczę drugi. Drugi jest podłączony. Zobaczmy, co się będzie działo. Ej, spuściłem, kurczę, niechcąco, jeszcze raz muszę.
Ile tu nabiło? Prawie dycha. 9, 9, trochę więcej niż 9,5. Czyli po jednym barze spada na rozgrzanym silniku. I tutaj ma niecałe 10, poniżej 10. Nie wiem, troszeczkę mało. Kto się zna na tym? Trzeba poszperać, ile to powinno być. No ale dobrze, że nie 5. Bo tak mi się wydawało, że tutaj w ogóle już nie ma ciśnienia. A jak jest dycha, to jest dobrze. Nie wiem, chyba naprawdę ten gaźnik zostaje. Bo nie mam pomysłu już, czemu ona jest taka słaba czasami. Czasami dobrze jedzie, a czasami słaba. Aaaa! <laughs> Gorące! Chciałem zobaczyć tą gumkę, czy się nie stopiła. Czasami jakieś chińskie rzeczy tak mają, ale gumka jest cała. No dobra. Przyrząd działa. Tu jest jeszcze taka końcóweczka, żeby sobie wcisnąć tylko do cylinderka. Trzeba było bak tutaj ściągnąć. To by było wtedy, by pasowało. Są dwie końcówki na dwa rozmiary świec, 18 i 14. No dobra. Co to dalej z tym czynić? Nie wiem.